Witam! Uwaga, uwaga! Pociąg osobowy z Warszawy Zachodniej do Gdyni Głównej Osobowej zwiększył opóźnienie do około czterech tysięcy sześciuset osiemdziesięciu ośmiu minut i niniejszym uznany został za zaginiony. Zaginienie może się zwiększyć lub zmniejszyć. Ktokolwiek wie o losie zaginionego, proszony jest o zgłaszanie się do Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych lub najbliższej budki dróżnika.
Jedzie pociąg z daleka, nikt na stacjach nie czeka. Maszynista ponury sypie węgiel do dziury. Do dziury. Jadą cztery wagony i piąty doczepiony Wars, zaś w szóstym wagonie bigosem w nos nam wionie. Nam wionie. Za ścianą Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita nas, Wars wita, Wars wita nas. Jedzie pociąg z daleka, nikt na stacjach nie czeka, a konduktor pijany obija się o ściany. O ściany. Jedzie wagon pocztowy, poczciarz chłopiec morowy, stoi, bo ma czyraki, jadą listy i paki. I paki. Za ścianą Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita nas, Wars wita, Wars wita nas. Jedzie pociąg z daleka, śpią dróżnicy w swych budkach, leci wagon po torze i butelki po wódkach. Po wódkach. Pędzi pociąg z daleka, ma czerwone bufory, wszystko równo wymiecie, co mu wlezie na tory. Na tory. Za ścianą Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita nas, Wars wita, Wars wita nas. Za ścianą Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita, Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita nas, Wars wita, Wars wita nas.
Podróżny, pamiętaj, piłeś, nie jedź, nie piłeś, wypij, Wars wita.
Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, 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 bird. Bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird. The bird's a word. Oh, well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a word. Oh, well.